Nazywam się Vatras. Jestem sługą Adanosa, strażnika niebiańskiej i ziemskiej harmonii. Niech łaska Adanosa będzie z tobą.
Opowiedz mi o bogach.
Trzeba się tym jak najszybciej zająć.
Innos, Adanos, Beliar!
Master Funk in this bitch.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył. Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie. Ani jasność, ani mrok. Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich ze sobą. Jednakże bez skutku. Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy. W miejscu tym ład i chaos współistniały w harmonii. Tak oto powstało morze. A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstało wszystko, co żywe. Rośliny i zwierzęta, wilki i owce. A na samym końcu powstali ludzie. Jeśli podejmiesz się wykonać to zadanie, będziesz mógł sam sobie wybrać nagrodę.
Zatem do dzieła!